Witam ponownie w Ministerstwie Iluzji. Dzisiaj przelecimy cały świat, tam wzdłuż i wszerz. Zaczniemy sobie od krótkiej wstawki. Jest bardzo wymowna. Trwa raptem minutę 38, ale warto to zobaczyć i posłuchać. No zobaczcie.
Jessica Headley.
And I'm Ryan Wolf.
Our greatest responsibility is to serve our
Treasure Valley communities,
the El Paso Las Cruces communities,
Eastern Iowa communities,
Mid-Michigan communities.
We are extremely proud of the quality, balanced journalism that CBS 4 News produces.
But
we are concerned about the troubling trend of irresponsible, one-sided news stories plaguing our country.
Plaguing our country.
The sharing of biased and false news has become all too common on social media. More alarming, some media outlets publish these same fake stories without checking facts first.
The sharing of biased and
false news has become all too common on social media.
More alarming, some media outlets publish the same stories simply aren't true without checking facts first.
Unfortunately, some members of the media use their platforms to push their own personal bias and agenda to control exactly what people think. And this is extremely dangerous to our democracy.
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 This is extremely dangerous.
No cóż, wymowne. Tak wyglądają nasze media. To ja wiem, Amerykańcy i tak dalej, ale nie podważa to faktu, że wszystkie media grają jedną nutę. Dlatego szukajmy sami informacji, próbujmy ją weryfikować, ale popatrzcie, jak trudno jest znaleźć informację, jeżeli te wszystkie osoby tutaj na przykład jadą według scenariusza, nie? Dobra, to tak na wstawkę, żebyście przypomnieli, no, pewnie wiecie, ale przypomnieli sobie, że rzeczywistość, jaką nam przedstawiają, serwują systematycznie wszelkiego rodzaju media, jest w dużej mierze zakłamaną papką, którą my mamy wszyscy łyknąć i siedzieć cicho. Dobra, przejdźmy może po kolei. Starałem się tak w miarę to poustawiać. Pierwsza sprawa. Nasz wspaniały Prezio, władca cieniu i mgieł. Oczywiście dzisiaj świętuje rocznicę Wielkiego Głodu na Ukrainie. No cóż, nie wiem, czy ja tutaj mam włączone, ale chciałem dla kontrastu wam pokazać. Ach, nie znalazłem tego. Jak były obchody, jak wyglądały obchody mordu na Wołyniu przez tych samych i jak wyglądało miejsce, gdzie nasz Prezio składał wieńce w szczerym polu, gdzieś w zbożu na Ukrainie. No cóż, póki co merytoryka dalej jest jedna.
Idziemy dalej. Do tego sięgniemy za chwilkę, bo tu będzie też wesoło, ale zobaczcie to. Albo Ukraina wygra wojnę, albo cała Europa zginie. Jak nie wierzycie, posłuchajcie.
By Russia, there can only be one result. Either Ukraine wins or the whole of Europe is lost. The
No cóż, ten pan został w trybie pilnym wezwany do Kijowa. W sumie służący Ukrainy, nie? Tak jak któryś tam z tych wspaniałych politykierów powiedział. To zobaczcie, Ukraina zawsze będzie, zawsze będziemy wspierać. Tu tak samo jest nagranie.
president 90 years ago signed to Ukraine civilians.
Pitu, pitu.
We stand shoulder on shoulder with
Tak, stoimy ramię w ramię, będziemy się wspierać, oddamy wszystko, będziemy was wspierać. O, czekajcie, co to jeszcze pitoli? Nie ten. Zawsze będziemy was wspierać.
Ukrainian friends and partners, and we will always support you.
Okej. Dobra, no to przejdźmy dalej. Prezydent Zełenski i premier Szmyhal, czy jak go tam zwali, mieli poprosić Mateusza Morawieckiego o przyjazd do Kijowa. No cóż, na każde wezwanie, nie? Dlaczego będą omawiać sprawie kwestii klęski humanitarnej, gdyż 20 milionów Ukraińców na ten moment nie ma dostępu do energii i w dużej mierze też wody. Natomiast w trybie pilnej został wezwany i będzie chodziło o przerzucenie ochotników, czyli osoby chętnych z tamtych rejonów, zgadnijcie na jaki teren. Tak jak już wspominałem od dwóch nagrań, do nas oczywiście. Jaką to formę przybierze? No, przekonamy się w najbliższym czasie. Co tu jeszcze? Ukraina na progu klęski humanitarnej. Oczywiście uchodźcy z Ukrainy, niepokojący raport WHO. Według szacunków WHO w trakcie najbliższej zimy kolejne 2,3 miliony Ukraińców opuści swoje domy w poszukiwaniu ciepła i bezpieczeństwa. Organizacja zauważyła, że cała ta sytuacja negatywnie wpłynie również na ich zdrowie psychiczne. Okej, czyli rozumiecie wszystko, nie? O, patrzcie, w sprawie ewentualnego wyjazdu Morawieckiego ma się odbyć kanclerz. No dobra, nieważne. Oprócz przyjęcia uchodźców Polacy mają też zaoferować ukraińskiej stronie dodatkową pomoc materialną. Szef rządu podczas spotkania ma ustalić, czego dokładnie potrzebna Ukrainie. Ja nie wiem, czy my jesteśmy jakąś studnią bez dna, bo wiecie co, naprawdę tego nie kumam. My nie jesteśmy bogatym państwem. Od lat nam się wmawiało, że jesteśmy bidą, że u nas jest trzeci świat w porównaniu z tym, co jest na zachodzie. Ludzie masowo wyjeżdżają i wyjeżdżają i wyjeżdżali za granicę, żeby stać było na normalne życie, a tu nagle my będziemy dawać, dawać, przyjmować. Kurde, no masakra jakaś, nie? Zobaczcie tu.
Podczas spotkania Trójkąt Lubelski w Kijowie Europa zauważyła zagrożenia ze strony Rosji zbyt późno. Teraz nie należy czekać tak długo na to, by pomóc Ukrainie. Ta wojna skończy się, gdy odzyskamy każdy dom, każdą szkołę i szpital i drogę. Cholera, no. My mamy wojnę z kimś, że mamy coś odzyskiwać. No, o czym oni gadają? W jakiej oni rzeczywistości żyją? Dobra, to teraz jeszcze was tutaj troszeczkę potrząsę tym. Polski Bank Państwowy płaci 2 miliony dolarów amerykańskim mediom i influencerom za wspieranie Ukrainy. Rozumiecie to? Z waszych podatków utrzymujemy Ukraińców, z waszych podatków wspieramy ich, tak jak czytałem wcześniej. Dodatkowo nasz bank państwowy, który jedzie na tych, nie wiem, może Frankowiczach i tak dalej, 2 miliony wypierdziela na amerykańskie media. To powiedzcie mi, to Ukraina nie ma już własnego hajsu, który miałby przerzucać na media jakieś tam influencerów i tak dalej? Zobaczcie, że dla jasności. Polska zatrudniła dwie amerykańskie firmy PR do opłacenia dziennikarzy i influencerów za proukraińską kampanię na Zachodzie. Według oficjalnego komunikatu Polski Bank Państwowy zatrudnił firmy jakieś tam Mike Worldwide i coś tam, coś tam do globalnej kampanii informowania opinii publicznej o skutkach rosyjskiej wojny na Ukrainie. To my od tego jesteśmy? Powiedzcie mi, bo ja tego nie kumam, nie? Pod koniec września agencja, dobra, który według doniesień medialnych jest powiązany z Partią Demokratyczną, otrzymała zadanie zwiększenia poparcia Zachodu dla Ukrainy. No i to jest mowa o kasie. Narodowy Bank Polski przeznaczył na kampanię 3 miliony dolarów. 3 miliony dolców. No wiecie, no może nie jest gigantyczna kasa w skali globalnej, ale jednak te 3 miliony dolców trzeba komuś urwać. Z tej kwoty opłata firmy i wydatki bieżące są ograniczone do 500 tysięcy dolarów. No co tu więcej dodawać? Kto bogatemu zabroni, nie? Okej, to nie tu. Teraz przejdźmy do takiej brutalniejszej rzeczywistości. Patrzcie, Europa stoi w obliczu epidemii raka. Po szacunkowym 1 milionie przypadków pominiętych podczas COVID. O co chodzi? Teraz się <clears throat> medycy obudzili, że sorry, no ale przez ten okres pandemiczny, kiedy ludzi pozamykali wszędzie i nie robione były badania, diagnozy, te wszelkie rzeczy, które mają wspomagać walkę z nowotworami, spadła wykrywalność nowotworów i wiele osób nie zostanie na czas zdiagnozowanych. A zresztą z praktyki wiem, że wiele osób, nawet głupią chemię głupia chemia była przesuwana w czasie z wielu przyczyn. Także będzie wysyp przypadków nowotworowych zapewne. I tu jest krótki artykuł o tym, o czym właśnie wspominałem. Patrzcie, dodatkowo zauważyliśmy efekt mrożący w badaniach nad rakiem, kiedy laboratoria zostały zamknięte, a badania kliniczne opóźnione lub anulowane podczas pierwszej fali pandemii. Patrz, teraz dopiero jesteśmy zaniepokojeni, że Europa zmierza w kierunku epidemii raka w następnej dekadzie, jeśli systemy opieki zdrowotnej i badania nad rakiem nie zostaną pilnie potraktowane priorytetowo.
No, w czas na to wpadli, nie? Wykształceni ludzie, no cożby tam, ale hajs się zgadzał w portfelu, jak sobie liczyli za to czy za tamto. Przypominam nadmierną ilość zgonów w tamtym okresie w naszym kraju. Dobra, skoczmy sobie dalej. <clears throat> Teraz coś zza oceanu. W końcu wyszło na jaw, że Biden stał za represjami, represyjnym atakiem Trudeau na Freedom Convoy. Dla przypomnienia, to był taki konwój, który się wkurzył na tam szczepieniawki i zebrali się ludzie, powiedzieli tak, to my jedziemy, rozpierniczymy tam rząd cały i tak dalej w Kanadzie. Jak wychodzi na to, <clears throat> że za tym całym zgrzytem, bo ten gościu, ten tutaj Trudeau powiedział tamtym truckersom, kierowcom ciężarówek, że wszyscy, zresztą nie tylko nim, ale w dużej mierze, że wszyscy, którzy brali w tym udział, będą systematycznie spisywani, odnajdywani i będą ponosili konsekwencje finansowe, karne i tak dalej, i tak dalej, co z przyjemnością wykonywał łącznie z blokadą środków na koncie. I ludzie byli zastraszeni, nie? Ale teraz się okazuje, dlaczego on był taki wyrywny. Bo teraz zresztą przed jakąś komisją stanął. Zobaczcie, jak donosi prezydent Joe Biden zażądał, aby premier Kanady Justin Trudeau zatrzymał konwój wolności, który protestował na granicy amerykańsko-kanadyjskiej przeciwko nakazom szczepień tuż przed tym, jak Trudeau powołał się na nadzwyczajne uprawnienia, aby to zakończyć. Dlaczego? Chodziło o głupią, materialną sprawę. Jaką? Zobaczcie. Tutaj to będzie... O! 10 tego Freeland powiedział w e-mailu, że rząd USA obawia się, że wszystkie ich północno-wschodnie fabryki samochodów zostaną zamknięte, jeśli konwój kierowców ciężarówek nie zostanie rozproszony w ciągu 12 godzin. Czyli pieprzyć zdrowie, pieprzyć to, o co ludziom chodziło. Oni są nieważni. Ważne, żeby amerykańskie fabryki produkujące samochody miały dostęp do ciężarówek, miały dostęp do zapasów, do materiałów itd., itd. O to chodziło tak naprawdę. A reszta to był tylko dodatek. Ludzie się w tym momencie nie liczyli. A pamiętam, że te szykany były całkiem porządne w tej Kanadzie. Zresztą Kanada odpłynęła przez to w tym momencie, jeśli chodzi o logikę. Chociaż coś tam się zaczęło zmieniać w tym momencie, bo ten gościu stanął przed komisją, która zaczęła go rozliczać z tych wszystkich pierdół, które wprowadzał i on oczywiście tam się poływał na jedno, na drugie. Także no, nieźle, nieźle, nie? Teraz widzicie, to nie była tylko jego decyzja. Ten pan, wspaniały demokrata, zresztą oni też się obawiali, że taki sam konwój może ruszyć do Stanów i tam robić też porządek z tym wszystkim. A sam gościu chciał przedłużyć jeszcze te wszystkie obostrzenia dłużej. Ach, wszyscy jedzą z tej samej michy, co? Dobra, to jest, widzicie, ten dalej, tak, pod taki sam artykuł Biden nakazał do zakończenia konwoju wolności z powodu obaw, że amerykańskie fabryki samochodów zostaną zamknięte w ciągu kilku godzin, zanim kanadyjski... No, dobra, to już wam mówiłem. Okej, teraz tak bardzo przyziemnie, zobaczcie.
To jest pierwszy krok tego, co mówiłem z CBDC do ograniczenia możliwości płatności gotówką. Tutaj akurat mamy ten bank, który chce takie coś prowadzić, aby zmniejszyć ilość plastiku, jakie granie na emocjach, nie bądźmy eko, i chronić nasze środowisko, wow, wycofujemy z oferty e-kartę plastikową. Od stycznia jedziecie sobie z wirtualną. To taki jest jeden kamyczek, który do całości będzie nieźle się dopasowywał. Nie? Dobra, chciałem wam tu jeszcze rzucić. Zobaczcie, co się dzieje tam w Turcji, na Syrii. Tam te siły cały czas naprężają się. Mam nadzieję, że tam nie będzie, że nie zaistnieje tam kolejny konflikt. A przypominam, bo to jest cała akcja. Czekajcie, ja wam to pokażę może. To nie. Tu USA oferuje odepchnięcie sił YPG, YPG od granicy z Turcją. Co to jest YPG? Już wam mówię, bo też musiałem się upewnić. YPG, gdzie to miałem? Gdzie to miałem? Tu. YPG. Co to jest? To jest milicja kurdyjska. Pamiętacie, jak Kurdowie współpracowali z Amerykańcami w walce z państwem islamskim? Bardzo skutecznie im tam to szło, napierniczały się nawet kobiety z tymi Arabusami tam, znaczy z tymi islamistami tam. Skutecznie wytępili te wszystkie państwa w pewnym momencie, znaczy tych wszystkich terrorystów i w pewnym momencie Amerykańcy powiedzieli, no dobra, teraz was pierdzielimy i tam Turcja ich pojechała z drugiej strony tych Kurdyjczyków. I w tym momencie, zobaczcie, oczywiście wspaniała Ameryka się odezwała, co? USA oferuje odepchnięcie sił Kurdów, których wcześniej wspierali, od granic z Turcją. Zobaczcie, podwójna mentalność, co? Moralność nie powiem czego. Tylko po to, żeby tam Turcy nie pojechali z tymi swoimi, z tą swoją armijką, którą mają dosyć potężną, nie? Ale w międzyczasie, zobaczcie, bo to wynikało z faktu, że Turcja ostrzelana z terytorium Syrii. Władze oskarżają Kurdów, no oczywiście, no kogo by innego. A problem między Kurdami a Turcją to jest bardzo, że tak powiem, długa historia, nie będę tego tu przytaczał. Pokrótce tylko powiem, że byli Kurdowie, byli Turcy, Kurdowie chcieli stworzyć Kurdystan, Turkom to nie do końca pasowało, systematycznie się między sobą napierniczali. Nawet był przełom i był moment, kiedy można było rozwiązać to całe założenie w sposób pokojowy, ale osoba, która była tym zainteresowana, zobaczcie tutaj, o, jakiś Özel, nie wiem jak to się czyta to nazwisko, prezydent Turgut Özel, to był prezydent Turcji, już tam się dogadali z Kurdami i nagle mu się przydarzyło otrucie. <laughs> I od tego czasu znowu się napierniczają, nie? Także może być ostro w tamtym rejonie. Mam nadzieję, że to tylko jest takie tylko harczenie, ale coś mi się wydaje, że to będzie coś więcej. Dobra, jeszcze tu wam wrzucę o wojska rosyjskie blokują amerykański konwój wojskowy w bogatym w ropę regionie Haszach w Syrii.
No cóż, wiecie, Amerykańcy w Syrii też nie są tam z przypadku. Oni nie wiozą, znaczy inaczej, wiozą demokrację w postaci kupę ołowiu, nie? A tak naprawdę chodzi o ropę. Tam są duże złoża ropy, tam było jakieś zarzewie konfliktów wynikające ze śmierci jakiegoś człowieka, natomiast bardziej chodzi o to, że Amerykańcy chcą łapę tam położyć na ropie. Podejrzewam, że Ruscy teraz na tym położyli, dlatego to Amerykańców nie chcą dopuścić. No ale widzicie, rejon jest tak zaogniony, że jeżeli się Ukraina wyciszy, albo tam się zrobi, albo na... No podejrzewam, że tam no, z Chińczykami raczej się nie będą pykać, bo się dogadali pewnie już. Okej, dobra, chciałem jeszcze wam na szybko dorzucić tu taką informację. Pamiętacie, jak z tą rakietą było, nie? Zobaczcie, to są konkretne informacje, że od samego początku Polacy wiedzieli, że to nie jest rosyjska rakieta. Bo mieli tak, według informacji stacjonarny radar RAD 31DL Wojska Polskiego znajduje się w miejscowości Łabuń, 40 km od wsi. I oni już wiedzieli. Tak samo jakieś tam systemy amerykańskie, jakieś tam samoloty latały też patrolowo, jakieś tam radarowe, czy jak ktoś tam się nazywa fachowo, nie wiem, nie znam się. I oni od początku wiedzieli, skąd ta rakieta poleciała. Tylko było takie granie, wiecie, granie na zasadzie zobaczymy, co powie Zachód, jak autoryzuje, no to wtedy będziemy działać, nie? Tu jeszcze chciałem wam dorzucić, czekajcie, żebym tutaj nie zrobił fafloka. Tak. To a propos tego jest. To była taka fajna wstawka półtora roku przez kolfon.pl. Konflikt interesów. Dlaczego? Bo ta sama pani, zobaczcie, unijny prokurator coraz bliżej Ursuli von der Leyen. Co wiemy do tej pory? To jest 19 października. Chodzi o to, że ta starsza pani, jej mąż jest Big Pharmy. Jej mąż działa od lat właśnie w tych firmach farmaceutycznych i to na wysokich stanowiskach. I ona była bezpośrednio powiązana z jakąś tam formą Pfizera. Zresztą zobaczcie, tutaj przeczytajmy tylko nagłówki, znaczy nagłówki główne, wyznaczniki tutaj. W piątek prokuratura europejska poinformowała, że prowadzi śledztwo w sprawie zakupu szczepionek. Choć nie podała, kto jest przedmiotem dochodzenia, spekulacje krążą wokół Ursuli von der Leyen. To powiem wam, że to jest szefa przecież w Unii Europejskiej, nie? Dalej, w kwietniu 2021 roku von der Leyen powiedziała New York Timesowi, że przez miesiąc wymieniały SMS-y z dyrektorem generalnym Pfizera w okresie poprzedzającym podpisanie przez Unię Europejską umowy na zakup szczepionek. Dziennikarze i organy nadzorcze Unii Europejskiej chcieli dostępu do tych wiadomości. Nigdy ich nie uzyskali. <laughs> Ta babeczka była tak samo bohaterem skandalów, kiedy była ministrem obrony Niemiec. Także powiem wam, to jest tak grubą nicią wszystko szyte, że jak się to wszystko złoży, łącznie z tym, To naprawdę jesteśmy jak owieczki takie wystawione na pastwisko, a z każdej strony są pastuchy, wilki, a my stoimy po środku i nie wiemy, w którą stronę patrzeć. No tak to mniej więcej wygląda. To jest niesamowite. Jak jesteśmy ogłupiani, nie? Słuchajcie, to jest taki zestaw miksowy do przemyślenia, do własnej weryfikacji, ale podejrzewam, że i tak to będzie weryfikacja na takiej zasadzie, jak ja tutaj mniej więcej miałem, no bo możemy się opierać tylko na nagraniach bądź artykułach wrzuconych na konkretnych stronach. I tyle, no tutaj więcej nic się nie dorzuci. A jak to zinterpretujemy, jak to odbierzemy, to jest już po części indywidualna sprawa każdego z nas. Dobra, tak niedzielnie, na szybko. Trzymajcie się, sorry za chaos, taki dzisiaj dzień.